Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś chcę porozmawiać z Tobą na temat przekonań. We wcześniejszych odcinkach gdzieś pojawił się ten temat, ale dziś jeszcze jest ku temu okazja, bo jutro akurat w Rzeszowie prowadzę warsztaty na ten temat w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, więc jeżeli jesteś z Rzeszowa lub okolic, to jeszcze możesz się zapisać, zostało dosłownie kilka miejsc. Natomiast jeżeli chodzi o same przekonania, to jest temat dosyć ważny, ale też trochę dziwny, bo tak naprawdę jeżeli masz jakieś przekonanie, to nie do końca sobie zdajesz z niego sprawę. Uznajesz, że to, co myślisz, to, co uważasz, jest właściwe, jest prawdą. Uznajesz to za oczywistość. Podejmujesz według tego ważne decyzje, działania, funkcjonujesz zgodnie ze swoimi przekonaniami. Ale jednak osoby, które jutro pojawią się tutaj na tych warsztatach, być może ty też masz takie odczucie, że coś jest nie tak, że podejmujesz jakąś decyzję, jakieś działania, ale zaczynasz mieć poczucie, że to nie do końca jest twoje, że może jest inaczej, że może warto wziąć inne jakieś aspekty pod uwagę i podjąć inną decyzję. Zaczynasz rozumieć i obserwować siebie, że te przekonania nie do końca współgrają na przykład z twoimi celami, z tym, co chcesz zrobić w swoim życiu i postanawiasz to sprawdzić. I właśnie z przekonaniami jest tak, że do pewnego momentu funkcjonujemy według nich. Podejmujemy jakieś decyzje, działania, ale w którymś momencie, w jakimś punkcie stwierdzamy, że to nas blokuje. To, co myślimy, przynosi nam więcej szkody niż pożytku. Bo z przekonaniami jest trochę tak, że część z nich jest tymi przekonaniami wspierającymi, które nas popychają do działania, do tego, co jest dla nas dobre, ale znaczna część przekonań są to przekonania ograniczające, które blokują przed działaniem, powstrzymują przed działaniem, sprawiają, że stoimy w miejscu. I takie to właśnie odczucie ciągłego stania w miejscu, braku działania, albo wręcz niekiedy działania tak naprawdę na swoją szkodę, powoduje to, że chcesz czegoś się dowiedzieć o tych przekonaniach, chcesz coś z nimi zrobić, bo to, co najważniejsze, przekonania nie są ci raz na zawsze przypisane. One gdzieś z pokolenia na pokolenie, bo to najczęściej są takie przekonania przekazywane przez dziadków, przez rodziców, przez przyjaciół, jakieś osoby, które są dla ciebie ważne, przekazywane i uznajesz je jako swoje, bo to jest tak jak z kłamstwem, które wielokrotnie jest powtarzane, staje się dla ciebie prawdą.
Więc tak jest właśnie z przekonaniami. I to, co jest ważne, że z przekonaniami można pracować. Można te przekonania, które są ograniczające, osłabiające, pracować i zmieniać je na te wspierające. Tylko tutaj też nie można się oszukiwać, że ktoś, kto przyjdzie na te warsztaty, nagle zmieni całe swoje spojrzenie i wszystkie swoje przekonania. Nie, to będzie dopiero początek pracy z przekonaniami. Z tym, jak można je stopniowo zmieniać, bo nagle przeciwstawne myślenie też byłoby oszukiwaniem siebie, czyli z jednego oszukiwania w drugie, bo coś, co uważałeś do tej pory za prawdę, za coś, co było częścią ciebie, nie zmieni się z dnia na dzień. Cały czas gdzieś będą funkcjonować w tobie te przekonania, które do tej pory uznawałeś za prawdę. Ale zacząłeś dostrzegać, że to nie prowadzi cię w dobrą stronę, nie powoduje, że się rozwijasz, że działasz, tylko coś cię ogranicza. Więc musi rozpocząć się stopniowa zmiana. Więc praca to będzie przede wszystkim to, co jest najważniejsze w przekonaniach. Praca ze zmianą przekonań. Będzie to pewien proces, który rozpoczyna uświadomienie sobie, jakie ma się przekonania. Czy są to przekonania wspierające, czy to są przekonania ograniczające? To jest pierwszy krok. Pierwszy krok do tego, żeby zacząć pracę z przekonaniami. Bo jeżeli myślisz w jakiś określony sposób, to tak nie do końca sobie zdajesz sprawę, że można myśleć inaczej. Więc twoje przekonania stanowią trochę taką jakby zasłonę dla tego, co może być innego. Jeżeli sobie uświadomisz te swoje przekonania, jakie masz, czy ograniczające, czy wspierające, to nagle tworzy ci się przed oczami obraz. Na przykład można to porównać do takiej ściany, tak? Ta ściana dzieli cię od działania, od tego, co możesz robić dobrego dla siebie. I kiedy nie jesteś świadomy swoich przekonań, to ta ściana nie ma przejścia, nie ma wyjścia. Nie możesz przekroczyć tego i zobaczyć, co jest poza nią. Działasz tylko w tym obrębie i jesteś ograniczony, tak? W pewien sposób. Natomiast jeżeli uświadomisz sobie, jakie to są przekonania, w jaki sposób cię ograniczają, to nagle możesz dostrzec wyjście, które znajduje się w tej ścianie. I to jest ten pierwszy krok, bo potem po przekroczeniu tej ściany zaczyna się kolejna praca, kolejne działania, żeby te przekonania wprowadzić w swoje życie, te nowe wspierające przekonania, żeby wprowadzić w życie. A to też nie jest łatwe, więc tutaj dzieją się dwie rzeczy. Jedna to uświadomienie sobie tych przekonań, Znalezienie wyjścia z tej sytuacji, jak te przekonania przekształcić w te przekonania wspierające, ale potem zaczyna się dalsza praca, żeby to przekonanie stosować w swoim życiu, żeby nie wrócić z powrotem do tych wcześniejszych przekonań. Więc jeszcze raz powtarzam, jeżeli jesteś z Rzeszowa lub okolic, to serdecznie zapraszam Cię na jutrzejsze warsztaty. Zostało jeszcze kilka miejsc. A jeśli nie, to sam też możesz pracować nad swoimi przekonaniami. Zastanów się, które przekonania są tak naprawdę Twoje, a które, mówiąc w cudzysłowie, ktoś Ci sprzedał, czyli przeszły na Ciebie z pokolenia wcześniejszego. To nie jest łatwe zadanie. Przekonania są tak bardzo mocno z nami zrośnięte, że trudno dostrzec te, które są naszymi przekonaniami, a które mamy od kogoś. Ale warto je zmieniać. Warto przekształcać je w takie przekonania, które nas wspierają, bo to wtedy daje nam możliwość rozwoju i osiągania zamierzonych celów. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!